Kolejny krok na naszej drodze otwierania się na przyjście Boga. Tym razem przed nami góra, zgodnie z zapowiedzią proroka Izajasza. I również u proroka Izajasza słyszymy: Podnieś mocno twój głos, zwiastunko dobrej nowiny w Jeruzalem. Podnieś głos, nie bój się, powiedz miastom judzkim, oto wasz Bóg. Ciekawe, że te same słowa Izraelici, te słowa oto wasz Bóg, swego czasu powiedzieli o złotym cielcu, który odlali pod górą Synaj, kiedy wędrowali w początku swojej tej wędrówki przez pustynię do ziemi obiecanej. Mieli słowo obietnicy, tak samo jak my usłyszeliśmy słowo obietnicy, słowo wezwania, słowo, za którym poszli, wychodząc z domu niewoli, z Egiptu i wyruszając właśnie w to miejsce, które obiecał im Pan Bóg, do ziemi obiecanej. Dopóki był przy nich Mojżesz, który opowiadał im o tym słowu obietnicy skierowanym przez Boga, potrafili zaufać. Natomiast kiedy Mojżesz zniknął im z oczu, ta ufność niestety zniknęła w ich sercu. W tym momencie stwierdzili, nie, o takie słowo nie można się oprzeć, to nie jest fundament dla naszych kroków, to nie jest podstawa, żeby za czymś takim iść w swoim życiu. Nie, musimy mieć jakiś konkret, tak jak poganie mają swoich bożków odlanych z metalu, czy też rzeźbionych z drewna, tak też my musimy odlać posąg naszego Boga. I tak właśnie powstał odlew Złotego Cielca. On miał wyobrażać tego Boga, który wyprowadził ich z Egiptu. To nie był bożek pogański. Chodziło o to, że Izraelici chcieli Boga zamknąć w kryteriach tego świata, odlać go ze złota tego świata, mieć taki konkret, o który mogliby się oprzeć, zamiast tego słowa obietnicy, słowa, do którego potrzebna była ufność. Ta góra, przed którą stoimy, to brak ufności, brak zaufania w to, że słowo obietnicy Bożej rzeczywiście się spełnia, że jest konkretnym fundamentem, po którym możemy iść w naszym życiu, nie potrzebując opierać się właśnie o to, co odlane ze złota tego świata, o to właśnie, co tylko w kryteriach tego świata jest sprawdzone i pewne. W tym wołaniu Bóg powołuje nas do tego, aby zburzyć kolejną górę, górę braku naszej ufności i uwierzyć, że słowo obietnicy jest słowem, które się sprawdza.